Załóżmy, że jestem osobą zadłużoną. Czy w takim razie doradziłbyś mi kredyt konsolidacyjny, czy nie za bardzo?
Nie ma prostej odpowiedzi, Michał. Jeżeli otrzymuję takie pytania, to za każdym razem poproszę o przygotowanie dokumentacji tych kredytów, które posiadamy. Jeżeli się okaże, że te kredyty były udzielane na wyższej marży, będzie można odzyskać część opłat okołokredytowych, bądź też rozłożyć je na dłuższy okres czasu, tak żeby dać wytchnienie dla naszego budżetu domowego, to takie rozwiązanie zostanie przedstawione dla klientów. Ale często jest też tak, że kilkanaście banków, widząc, że spłacamy swoje zobowiązania, których mamy kilka kredytów gotówkowych, ratalnych i z tego zrobiło się po prostu dosyć dużo, to banki mogą to połączyć w jeden kredyt, dać fajne oprocentowanie, wówczas ta miesięczna rata sumarycznie jest dużo mniejsza i my możemy sobie po prostu więcej środków przeznaczać na to, żeby szybciej pozbyć się zobowiązania, więc w zdecydowanych przypadkach tak.